Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i na początku fajna informacja. Jeśli mieszkacie we Wrocławiu lub okolicach, to otwiera się nowy R-GOL w tę sobotę, 15 kwietnia i w związku z tym, że jest to wielkie wydarzenie, no to będą też goście specjalni. Tak, chodzi o mnie. Ale będzie też Koza z kanału Koza Sport, Lis Pola Karnego oraz Kesek. Będę tam od godziny 11, ponieważ o godzinie 11 ma miejsce samo otwarcie. Adres to Legnicka 49F. Zostawiam wam w komentarzu link do wydarzenia na Facebooku, żebyście mogli sobie to wszystko zapisać. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pamiętajcie, 15 kwietnia od godziny 11. Co nowego w grze? Carlos Alberto, tanie SBC, jak na takiego zawodnika powinien dać radę na środku obrony, choć ja nie byłem fanem jego wersji środkowej, bo jakoś tak nie miał sylwetki, ale zbyt wiele razy, tak prawdę mówiąc, mnie nie zawiódł. Coraz częściej gram na tego Roya Keane'a i powiem wam, że jest ciemiężycielem, mówiąc tak po prostu. Ja się zastanawiam, co robić, bo mam jeszcze jeden token, który mógłbym przepalić na 11 razy 81+. Pięciu chyba nie uzbieram, choć muszę zobaczyć, gdzie te tokeny jeszcze idzie zdobyć, bo kto wie, może coś przespałem. No co jak co, pożegnanie Bellinghama przyciągnęło dosyć dużą widownię, jeden z najlepiej oglądanych odcinków w tym roku. Patrząc na wieści, które pojawiły się wczoraj wieczorem, mówiące o tym, że prawdopodobnie Liverpool odpuszcza Bellinghama, to ja nie wiem, czy jeszcze do niego wrócimy w naszym zespole. Powinienem oddzielać to od siebie, ale jakoś tak nie wybaczę chyba właścicielom The Reds. Narracja była taka wśród mediów, że za bardzo ten środek pola nie był wzmacniany ze względu na to, że właśnie czekamy na Bellinghama, no i coś chyba, kurczę, nie wypali. Ale dobra, zbudowałem nowy skład. Mimo że na koncie mam milion monet, bo szczerze nie wiedziałem, na co to wykorzystać. Może na Jerzego Dudka, który ma pojawić się wreszcie w ten weekend. To zamiast Bellinghama kupiłem Park Ji-sunga. Zagrałem nim już 12 spotkań, bo trochę cisnąłem wczoraj w Rivalsach, żeby się wbić do elitarnej. Udało się. Ja chyba tylko go kupiłem, bo kupiłem też Guardiola w tej gorszej wersji. Ej, no bo dopłacać 250 tysięcy za... Dobra, może dopłacę zaraz, ale tak po prostu chciałem zobaczyć, czy jestem w stanie uzyskać to pełne zgranie. Udało się. Trent tutaj niestety czerwona kartka, będzie musiał odpocząć w następnym spotkaniu. No i Izak ma wreszcie 92 oceny ogólnej. Dostał ten upgrade. Menedżer zmieniony, by każdy miał pełne zgranie. No niby możemy sobie radzić bez Trenta, ale nie chcę, gram wypożyczonym Van der Sarem, bo jeszcze jego wersję Toty mam na blisko 50 meczów. No i pozostał mi ostatni mecz w kwalifikacjach do FUT Champions. Jeśli go wygram, to będziemy mieli rangę drugą i dosyć przyzwoite nagrody, za które będę mógł zrobić player pick. Ja może z samych nagród coś wpadnie, też ptaszki ćwierkają, że w piątek ma się pojawić nowy Marchisio, dlatego no nie będzie mnie stać na niego, choć może będzie, nie wiem, przez to, że ta wersja mundialowa była przez chwilę w paczkach. Trafialność tamtych kart była jaka była, nie było jej praktycznie, no to może będzie w miarę tani. Chciałbym, by tak było, bo jednak brakuje mi Marchisio w pierwszej drużynie, to jest spalony. Ale zobaczymy, na pewno Jerzy Dudek z Pucharem Ligi Mistrzów super by wyglądał w składzie i znajdę dla niego miejsce, więc jeśli chodzi o wczorajsze spotkania, niestety nie najlepiej wytypowałem, znaczy wytypowałem to, że Haaland strzeli z trudem, ale koniec końców trafił do siatki, Manchester City wygrywa. Bayern miał kilka sytuacji, ale no co jak co, trudno się gra w piłkę bez prawdziwego napastnika, znaczy Hiszpania kiedyś pokazała, że się da, ale No to jednak nie to. Choć Sane, no trzeba powiedzieć, fajnie próbował, ale to było za mało. City wygrywa na własnym stadionie, pewnie rewanż na wrogim terytorium, ale patrząc na to, jak wyglądał ten mecz, to nie liczę na jakiś cud i raczej to właśnie The Citizens na 95% są już w półfinale Ligi Mistrzów. A co dalej? Czy dojdą do finału? No dobrze grają, trzeba to powiedzieć, że dobrze grają. Fajnie funkcjonuje ta drużyna, każdy trzyma wysoki poziom. Jeszcze ta bramka Rodrigo, no naprawdę... Nie, z taką łatwością on to zrobił, nikt go nie naciskał. Podbiegł sobie i cyk. A teraz cyk, Van der Sar, właśnie dlatego nim gram, nie? Cudowna interwencja. No i sobie huknął z lewej nogi zza pola karnego. Przepiękna bramka. I tak, nie oglądałem oczywiście meczu Interu inaczej, Benfiki z Interem, bo w końcu Benfica grała na własnym obiekcie. Jednak 2-0 dla drużyny z Mediolanu. Nie spodziewałem się, że nawet jednej bramki Benfica nie strzeli, ale dobra. To wskazuje na to, że zobaczymy dwie włoskie drużyny w kolejnej fazie Ligi Mistrzów. Naprawdę, jakbym miał typować przed początkiem sezonu, nie wiem, czy nawet jeden zespół bym wytypował. A tu proszę, taka niespodzianka. Lam. Dobre, dobre, dobre. Ale czemu to nie mogło być moje? Na Chelsea za bardzo nie liczę, czyli tak, zostają dwie włoskie drużyny i jedna drużyna z Premier League. No sorry, ale przed początkiem sezonu naprawdę tego bym nie typował. Ale to dobrze, bo chociaż mamy inne drużyny, ja się cieszę, jak jest taka różnorodność, bo czasami widząc niektóre zespoły w Lidze Mistrzów można usnąć. Znaczy, jeśli dochodzą do danego etapu, to po prostu na to zasługują, prawda? Ale wiecie, no zawsze miło się ogląda coś innego. Teraz Jisung! Niebezpieczne uderzenie. Jako że już mój kupon, który ułożyłem wczoraj, nie istnieje, no to Napoli kontra Milan. A co tam postawię AC Milan? Niech będzie AC Milan, ale nie zmieniam swojego typu na Real. Chelsea nadal typuje zwycięstwo Realu, tak dwiema bramkami różnicy. Valverde! No i nie pokonuje Van der Sara. Park niestety nie ma czterech gwiazdek sztuczek, ale aż tak bardzo tego na środkowym pomocniku nie potrzebuję. Tak naprawdę dla mnie najważniejsze jest to, by środkowy pomocnik potrafił dobrze podawać. A teraz Nkunku, trudna sytuacja. Gdzie była siła? O, kłopoty, Jairzinho, Lucio nie wracał, power shot odważnie, ale no niestety Van der Sar nadal nie daje rywalowi strzelić. Niestety oczywiście dla rywala, ja jestem bardzo z tego faktu zadowolony. Widzieliście to posiadanie piłki? O co chodzi? O co chodzi z tą grą? Gdzie jest ten 1%? Chyba że to jest liczone tak jak na mundialu. Johan z główki, przedłużenie, ale do kogo to przedłużenie? Kurde, no 20 minut do końca, ja nie chcę grać dogrywki, kurczę, to tylko kwalifikacje, w kwalifikacjach mogłyby być karne, ale może nie będzie dogrywki, bo leci teraz Jairzinho, Jairzinho kontra Gvardiol, brawo Joszko! Dobra, trzy zmiany zrobiłem, a ja chyba nie miałem naprawdę jednej klarownej sytuacji, bo tak patrzę, nawet rzutu rożnego tutaj nie mieliśmy. Kylian! Brawo Van der Sara, on sobie wpuszcza Puszkasza. Z ławeczki to jedyna... A nie, jeszcze Mateusz za Ginolę. Nie, no fajna, fajna ławka rezerwowych. Ani jednej tak drogiej ikony nie trafiłem w tym roku. I Capdevila, Jota, Jota, dobrze, on też już dostał ulepszenie, jego cena bez zmian, ale chociaż lepiej wygląda z tym wyższym overallem. No i Lam. Wygra to Jisung? Tak, no wygrał czy nie wygrał? Nasza piłka to wygrał.
Dużo miejsca. Izak, musi być gol, proszę, no kurde! Ogółem wydaje mi się, że muszę częściej grać górą. Aha, Johan, przesunąłem się. Co tym razem przeciwnik ma w zanadrzu? Wpuścił Izaka z ławki, ale po tym ulepszeniu naprawdę ja co chwilę teraz tego Izaka widuję w składach rywali. Nie dziwię się, ale ja go doceniałem wcześniej, nie? Dobra, Alowajran, ostatnia akcja tego meczu prawdopodobnie. Proszę, Izak. Dobra, Alowajranem przecież mogę strzelać. Nie wierzę, no nie trafił. No dlaczego po prostu, dlaczego on u mnie jest jakiś 100 razy gorszy? Brawo. I teraz Izak, pole karne, przy słupku, no... Czyżby 105 minuta? Serio coś takiego wpada? Dobre podanie, Puszkarz i 2-0. Koniec, koniec, koniec. No niestety 8-2 w kwali, przez to, znaczy nie takie złe paczki, chociaż będę miał karty na piki. Zaczynamy od Vlachodimosa. Będzie chociaż 83, Araujo. Wow, Navas 88. Dziwnie <laughs> się czuję ciągle widząc ten herb Nottingham, ale okej. Ważne, że coś kosztuje. No i mamy nawet informa, tylko czy będzie coś kosztował, jako że Hiszpan to raczej nie, choć 88, tak samo jak Navas. To jest niewymienne? Czemu to jest niewymienne? To są nadal nagrody za kwalifikacje, chyba że inna paczka mi została za coś innego, przecież wszystkie. No dobra, tu jest duża złota paczka premium. To jest nagroda za kwalifikacje i to jest kolejny inform, a więc Hiszpania mile widziana. McGinn 84, 10 tysięcy. Niestety można go od razu squicksellować, prócz niego Angelino, Torres, Tagliafico. W ramach sympatycznej dogrywki pik 82+ poleci ikona. Dobra. Müller 87, niestety nie mam tego na co teraz przepalać. Więc tak, jestem w dywizji elitarnej, nie grałem jeszcze żadnego meczu, a więc sprawdźmy naszą drużynę na tym ciężkim terenie. Tylko Izakowi muszę dać inny styl gry, bo jednak ten myśliwy to mu niepotrzebny. Kusi mnie, by wykorzystać ten milion, ale ja nie wiem na co, no. Ej, czekajcie, Alvin mi właśnie wysłał, że podobno Marchisio ma być albo SBC, albo wyzwania. No nie chce mi się wierzyć, że Marchisio byłby do zdobycia w wyzwaniach. SBC jestem jeszcze w stanie zrozumieć, więc już wiem, na co zbierać moje karty. Marchisio Vezo, a pięknie, pięknie. Jak się możecie domyślać, Park Ji-sung za długo tutaj nie będzie. No chyba rozumiecie, że dla Claudio Marchisio zawsze musi być miejsce w tej drużynie. I ja tak patrzę na te karty. Czy jest ktoś, kogo mógłbym sobie wrzucić? No jeśli chodzi o ostatnią drużynę urodzinową, tak średnio, jeśli chodzi o jeszcze wcześniejszą, no to za milion nie ma nikogo. Dobra, czas na debiut w tym sezonie w Division Rivals. Jest ten nowy Roberto Carlos, jest Mbappé, jest Cruyff, jest Ginola, standardowe nazwiska. Drużyna jak na tę dywizję. Standardowa, można <laughs> nawet powiedzieć, że bez szału. Dobra. Wydaje mi się, że w poprzednim sezonie moim celem było 600 skill ratingu. Raczej nie 700, 700 to za dużo, 600 byłem raz blisko, ale się to rozsypało niestety. No próbuję, bo jednak Division Rivals to najlepsze miejsce do budowania swoich umiejętności.
Johan przekład... Muszę coś wykminić innego z tą przekładanką. Niepotrzebnie ciągle robię ją do przodu. To Lisek mi kiedyś właśnie o tym mówił, że czasami warto ją zrobić do tyłu, bo ten ruch do przodu jest mega przewidywalny, w szczególności teraz. Mam wrażenie, że jeszcze więcej osób te przekładanki robi, ale to jest dobre podanie. I Kaka, pokaż tę siłę, kurde! Jisung, dobrze, zagrałem górą, tak jak chciałem. Jeszcze jedno podanie. Kaka, dawaj, dawaj, dawaj! 1-0. Trochę automatycznie działałem, nie wiedziałem, co robię, ale wyszło, no wyszło i to najważniejsze. Izak, przekładanka w tę stronę i to musi być dwójka, tak jest. Ojej, dużo miejsca, dużo miejsca. Izak dołem, będzie 3-0. Zrobił pułapkę offside'ową. Ja trochę spałem, nie ukrywam. Chciałem bardzo powoli rozgrywać ten atak, no i właściwie opłaciło się. Kaka, dobrze, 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 Izak, musisz to zrobić. 4-0, 48 minuta. Chyba nikt mi już tego nie zabierze. Rywal poddaje się, czy robi zmiany? No chyba robi zmiany. Aha, aha, już się zaczyna coś psuć z moim połączeniem, to już wiem, co zmieniał. Jisung, przyjęcie! Ale no, trzeba było tutaj podawać. No i mamy Rage Quit. 368, co to w ogóle jest za matchmaking? Nikogo nie było, kto miał 500 teraz. Dobra, na koniec zróbmy sobie jeszcze 3 piki, żeby trafić jakąś ikonę albo bohatera. Taki Yaya Toure, trzymający trofeum Premier League. Może być Sterling, będzie na Marchisio. Ale teraz coś fajnego, specjalnego, będzie czy nie? No niestety, Paqueta biorę, bo reszta to niewymienna jest. No to na koniec, niech to się wydarzy! Ramos, może być. No to co, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trochę jeszcze będę myślał nad tym składem, ale będę z wami szczery. Ten Gvardiol to jest dobry. Wiem, że mam Ramosa, Marquinhosa. No musiałbym tu kupić Kyliana, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Co, Kylian, Ramos oraz Donnarumma. Chciałbym spróbować czegoś innego, ale Jisung na razie fantastycznie sprawuje się w środku pola. Nie ma liczb, ale chodzi o to, by biegał, by odbierał, by podawał. Może on nie ma asysty, ale asystę ma piłkarz, który otrzyma od niego piłkę, na przykład Kaka. No dobra, trochę gorzej, ale Izak, ty robisz coś jeszcze? 156, 58, 143, to wygląda dobrze. Bruno, 3 bramki, 13 asyst, on częściej trochę asystuje. Jest dobrze, widzowie, a jak tam trend? Spróbuję dobić do 1000, ale nie najlepiej wygląda to moje tempo. No nic, życzę wam miłego dnia, miłego oglądania Ligi Mistrzów. Widzimy się jutro w nagrodach za elitarną. Trzymajcie się, cześć!